Witamy w kolejnym cyklu wywiadów Czas na Żużel. Dzisiaj dosyć nietypowo z nami mechanik żużlowy Janusz Borzeszkowski. Witam Cię, Januszu.
Witam.
Janusz, wiemy, że sport żużlowy jest bardzo wymagającym sportem. Wiele zależy od zawodnika, no ale od Ciebie też sporo. Musisz wiedzieć, jak motocykl przygotować przed zawodami. Opowiedz mi, skąd się w ogóle wzięło to, że jesteś mechanikiem żużlowym.
No, w żużlu wziąłem się dzięki mojej żonie, która znała Tom, Tomka Golloba i on mnie wciągnął właśnie w ten cały żużel. Od, od dziewięćdziesiątego pierwszego roku pracowałem przez dziesięć lat w teamie Gollobów i dzięki nim się nauczyłem tego, to po prostu co potrafię w żużlu.
Rozumiem, że przed zawodami musisz tutaj dostosować motocykl do poszczególnego żużlowca, tak? Na przykład u Tomka Golloba było troszkę inaczej, teraz wiemy, że pracujesz u Andreya Kudriashova, też wygląda to na pewno troszkę inaczej, tak?
No, u Tomka to całkowicie było inaczej, bo Tomek to był takim żużlowcem, który sam się potrafił dostosować do toru, do wszystkiego, a u innych zawodników to trzeba pomagać im i w ustawieniach zapłonu, zębatek czy dyszy. Także na tym polega ta cała praca.
Najważniejszy moment y, twojej kariery jako mechanik to było u kogo?
Team Gollobów. Oni mnie od początku nauczyli fachu tego i od nich się nauczyłem i robić trochę silniki i dopasowywać motory, także dzięki nim, nim Teamu Gollobu nauczyłem się żużla. Później pracowałem w teamie P P. To była też jakaś tam lekcja, nauka tego żużla i dzięki ka- każdemu, którego pracowałem, to się nauczyłem czegoś i do tej pory się uczę.
Rozumiem, w teamie Gollobów, ale bardziej byłeś przy którymś z braci, czy po prostu ogólnie w teamie?
Nie, nie, ogólnie w teamie byłem. Na początku byłem u dwóch, a później po, pod koniec tam tego, tej pracy w teamie to bardziej Jackiem się zajmowałem, bo Tomek był takim zawodnikiem, który sam potrafi wszystko. A Jacek był <laughs> całkowicie odmiennym człowiekiem i bardziej u niego wtedy pracowałem.
E, powiedz mi, czy tutaj twoja rola e, aktualnie, jaką masz do spełnienia, na czym polega w dniu, w dniu zawodu? Wiemy, że przyjeżdżacie na stadion, rola mechanika polega na...
No, na dopasowaniu zawodnika do toru, po, po, pomoc przede wszystkim, żeby się dopasować temu zawodnikowi, danemu zawodnikowi, którego pracujemy. I, i na tym polega ta rzecz. Rozmawiamy, staramy się dopasować jak najlepszą zębatkę, zapłon, dysza, żeby był po prostu dobry wynik i na tym polega ta sprawa.
Janusz, powiedz mi, jak wygląda ta praca z danym zawodnikiem? Wiemy, że na pewno twoje relacje są z zawodnikiem bardzo bliskie, zżyte, a jak, czym to się różni podczas zawodów, a po zawodach? Nie wiem, jakieś inne relacje macie między sobą? Wiem, że na pewno jest napięcie między wami w dniu zawodów.
No na pewno, na pewno stres jest, napięcie, ale my z Andrzejem spotykamy się i w czasie zawodów, i po zawodach, i prywatnie grillujemy i, i razem gdzieś jeździmy nad wodę, czy, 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 czy jakieś tam prywatne sprawy, ale to praca polega na tym, że, że wszystko razem robimy i musimy się traktować jak, prawdziwie, jak rodzina praktycznie. Bo jesteśmy w dwóch i my w dwóch to ciągniemy, także jego wynik jest moim wynikiem i musimy razem to ciągnąć.
Praca mechanika poza sezonem żużlowym polega na czym?
O, poza sezonem żużlowym to <laughs> no, rozbiera się motory, składa się, wszystko od nowa się poleruje, dorabia. No i odpoczywa się przede wszystkim zimą, tak, bo latem my nie mamy czasu na żaden odpoczynek. Rola mechanika jest taka, że wakacji nie ma. Wakacje są zimą tylko i, i po prostu każdy mechanik też chce odpocząć zimą od tego żużla.
Czyli życie rodzinne jest dosyć specyficzne w okresie letnim.
Zimowe, zimowe. Życie rodzinne jest zimowe. Letni, w letnim okresie my spędzamy czas w warsztacie od rana do nocy i praktycznie nie ma życia rodzinnego.
Janusz, mamy przed sobą motocykl żużlowy, który tutaj y, pięknie się prezentuje, ale opowiedz nam na przykład silnik. Silnik wiemy, że główne serce motoru. Kto się zajmuje tym silnikiem?
Naszymi silnikami zajmuje się tuner ze Szwecji, Jan Andersen. Silnik starcza, serwisujemy go co dwadzieścia biegów. Po prostu nie chcemy więcej, bo siadają sprężyny i sprężyny przede wszystkim wymieniamy co dwadzieścia biegów.
Wiemy, że kolejnym elementem bardzo ważnym są opony. Opony takie wystarczają na jeden bieg, na dwa, na cały mecz. Opowiedz troszkę o tych oponach. Czy są uniwersalne opony, każdy na tych samych jeździ, czy po prostu jest yy, różnorodność w tym rynku.
Prawie wszyscy zawodnicy używają opony yy, firmy czeskiej Mitas i te opony przede wszystkim się używa. Jedna opona starcza na dwa biegi, także w czasie meczu jak jeździmy pięć sześć biegów, to musimy mieć przygotowane na każdy mecz trzy opony.
Motocykl żużlowy wiemy, że ma specyficzne paliwo, jest to metanol. Powiedz, na ile biegów starcza do pełna wlana, wlany ten metanol?
Motor żużlowy ma mały zbiorniczek, także metanolu starcza na jeden bieg i co bieg musimy dolewać metanol.
Yy, czyli wiemy, że motocykl żużlowy to skomplikowana rzecz. Jedną częścią zajmuje się tuner, drugą innymi częściami zajmuje się ty, a sam żużlowiec ma jakąś pracę tutaj do wykonania?
No przede wszystkim do mechaników należy ca- całość, dbanie o sprzęt, mycie go, przygotowanie na zawody. Zawodnik praktycznie u mnie w teamie, Andrzej tylko skręca sprzęgło, i, a resztą zajmuję się ja. Po prostu do mnie należy to całość, a tylko rozmawiamy na temat przełożeń i wszystkie reszty zmiany w motocyklu, dbanie o niego jest na mojej głowie, także ja się zajmuję tym wszystkim.
Jasiu, w światku żużlowym tak na ciebie mówią, więc ja sobie na to pozwolę.
Nie.
Widzimy, że rola twoja jest naprawdę wielka. Serce, czyli żużlowiec, do tego silnik, ale twoja praca też tutaj wiele wnosi. Miejmy nadzieję, że na Andrzeju Kudriaszowie się nie zakończy twoja praca, że będziecie dalej gdzieś rozwijać swoją tutaj pasję, działalność razem, wspólnie, dojdziecie do najwyższych celów. Powiedz ty jako mechanik, czego byś sobie życzył?
Ja bym przede wszystkim chciał, żeby mój zawodnik robił jak najwięcej punktów, żeby, żeby był liderem w swoim zespole, żeby wszystko się układało po naszej myśli i jakiś wynik dobry osiągać. To jest, to jest przede wszystkim rola mechanika i przede wszystkim jakaś, jakaś yy, perspektywa w tym żużlu. No każdy, każdy chce pracować u jak najlepszego zawodnika i ja bym też sobie życzył, żeby Andrzej yy, w przyszłości jeździł w Ekstralidze i zdobywał yy, solidne punkty dla swojego zespołu.
Czyli rozumiem, to jako mechanik byś sobie życzył Ekstraligi, Grand Prix, a także innych tutaj drużynowy Puchar Świata.
No może z Grand Prix to się nie rozpędzajmy, ale <laughs> Ekstraligę na pewno.
Januszu, dziękuję Ci za rozmowę. Mam nadzieję, że troszkę przybliżyliśmy tutaj kibicom budowę podstawową motocykla, Twoją pracę. Wiemy, że nie jest lekka. Życzymy Tobie samych sukcesów, Tobie i zawodnikowi i do zobaczenia na polskich stadionach.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.